Ja w sumie się witałem wcześniej, ale dobra, e elo, elo.
Mnie też leci. Aha, elo.
<laughs>
A, e, e, elo, elo,
Hello, hello.
Ło, jesteśmy w grze.
najlepiej widać.
Dead by Daylight.
Jesteśmy w grze.
Uciekamy.
Hadesiak jest złym, złym zabójcą. Wszyscy, legenda głosi, że jest najsłabszym zabójcą, jaki kiedykolwiek chodził po ziemi, ale...
Nic bardziej mylnego.
Ale być może nic bardziej mylnego.
Podobno.
Halo, halo!
No, może się uda.
Dobra, Ewan Schweiger!
Czy on będzie pułapkowiczem?
Repair! To ja wam pokażę. Tu musicie przełączyć
Ło, ale
Ale
to i włączyć
bitwa.
będzie speed, ale będzie
tamto.
Musicie szybciej naprawiać!
speed.
Zaraz ktoś rozwali, nie?
Szybciej!
Nie? Nic
Pararos,
Nic bardziej
bardziej mylnego.
Pararos zawsze pierwszy niszczy.
Nie! Ja już miałem gierkę.
Tak.
Szybciej! Ja już też miałem.
Też miałem.
Przeszedłem.
Patrzcie, jak działamy.
Dobra.
Tak się naprawia silniki. Kurde, powinno być jakieś
Tuziu!
Ej, ale
osiągnięcie za to.
Patrz, biegniemy dalej.
profeska, nie?
Ej, co, co wy robicie?
Tylko się nie pogubcie.
Naprawiamy.
Bo ja, bo ja was zgubiłem, nie?
Naprawiamy silniki. Tędy, za mną! Znam tutaj skrót.
Gdzie wy pobiegliście?
Naprawiamy silniki, si silniki.
Zgubiliście, zgubiłem już kogoś. Ewan Schweiger gdzieś uciekł.
Ja, ja biegnę za tobą, biegnę za tobą, Bladeuszu.
Dobra, nieważne, chodź, chodź tutaj pójdziemy.
Aha, ja to już, ja was zgubiłem.
To dobrze.
Ej, jakby tutaj, patrz co tu jest. O! Ej, znalazłem coś smacznego. Patrz, patrz na to, diabeł.
Właśnie widzę, bardzo smaczne, mniam,
Dobra,
A
mniam.
Mniam, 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 mniam,
jaka
gdzie wy
mniam.
mgła jest
O!
Ale smaczne!
duża, nie?
jesteście?
Ej, jesteśmy, wiesz, nie wiem czy wiesz, Plagusie,
Oho!
O, siema.
my ćwiczyliśmy naprawianie silników i jesteśmy mistrzami, jeśli o to chodzi.
Piąteczka, bardzo smaczne, rzeczywiście.
Ej, szybciej
Prawda?
Siema, mogę naprawiać z wami?
naprawiaj!
Mogę?
Nie,
Cześć,
Nie,
nie, odejdź,
naprawiaj.
Proszę.
wąsaczu.
możesz popatrzeć, jak to robią profesjonaliści.
Nie przyjmujemy pedofilii!
Możesz o, patrzeć, czy nie idzie
Idź stąd.
O, pułapka!
Hadesiak.
Popatrz, popatrz, jak to robią to profesjonaliści.
Ej, tu pułapka leżała.
Tak to się robi. Co ty robisz?
Patrzcie.
No, pułapka była. Uhu. Wyłączyłeś ją, to dobrze.
Halo, co zepsułeś moją pułapkę?
Ale by się, ale by się, ale by się działo.
Ale słaby potwór, jeszcze go nawet nie spotkałem.
<laughs>
Ej, patrz, mamy wszyscy latarki. Dawajcie, zrobimy mu dyskotekę, jak
Ja nie mam
Ale to,
się pojawi.
latarki.
to później, to później, to później my zrobimy.
To później, nie ma sensu teraz.
Disco, disco, go, go.
Admirosie, ty masz niefajnego perka.
Dlaczego?
To ma być potwór? Chyba nic bardziej mylnego.
No.
<laughs>
Jakiego mam perka niefajnego?
Troszkę taki jest...
To jest tak zwany srotwór, a nie potwór.
Ej, chodźcie tu
Trotwór?
Potwór?
wszyscy.
Tak.
Srotwór.
Trotwór.
Srotwór, nie potwór.
Ej, no,
<laughs>
Srotwór, a nie potwór.
nie mogę was znaleźć, nie?
W ogóle nawet raz go nie słyszeliśmy.
<laughs> No, beka, fu.
Ja nie wiem.
No, to on, on się bawi z nami, on pewnie
Strasznie, straszna rzecz.
Potwór,
Ej,
gdzieś tam za mną
srotwór.
tu, tu, tu!
stoi.
Za, za deskami.
<laughs> Gdzie tu, tu, tu?
Za deskami jest coś smacznego.
A, dobry jesteś. Mmm, smaczny
Ja, ja
Miam, miam, miam,
kąsek.
użyję po prostu super mocy specjalnej, żeby was
ale dobre.
Smaczny kąsek ja tu widzę.
pokonać.
Mniam, mniam, mniam.
Miam, miam, miam.
Miam, miam, miam,
Miam,
Ale bardzo,
miam, ale dobry.
miam, miam, jaki pyszny.
bardzo, bardzo smaczne,
Jaki...
Jaki ten silnik jest przepyszny.
naprawdę.
O, ale
O,
No,
ktoś...
widzę, że chciał, do kieszeni ktoś chciał schować sobie.
jak tamten?
Jak to się mogło złożyć?
No chociaż
<laughs> Dobra,
Znowu?
jednego.
to, to długa historia.
Nie bądź taki pazerny.
<laughs> Wiesz co, pobaw się z potworem.
Nie, po prostu nie mogę z wami, no.
<laughs> Ja sobie pobiegnę stąd.
Napsuli. Ło,
O!
O
W razie czego,
ciachnął kogoś.
chuj, o chuj!
w razie czego robimy mu,
Myślałem, że to mnie goni.
Chodźcie go uratować.
robimy mu dyskotekę w razie czego.
Ratujmy go. Pararosa, Admirosa. On mnie goni teraz.
Ja żyję, przecież ja żyję.
Panie Plagusie.
Aha, ja myślałem, że on cię goni, on za mną stał.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, Ewa Schweiger, wiesz co robić.
<laughs> Popsuć mam to?
No ja, nie, nie, nie do końca o to mi chodziło.
Nie no, dobra.
Iziu! Trzymaj się, Hadesiaku. Jakoś to będzie. W końcu kogoś
Bang! Tak.
Ej, ej, ale, ale, no, to
zabijesz.
Bang!
Ale, ale,
zabił, tak się zdarzyło.
Podwójny silniczek!
ale wiesz, że nic nie widziałem?
Ej, ale Killer Blind było, właśnie dostałem punkty.
Motherfucker!
Dobra, chodź te za mną, chodź za mną, Admiros.
Już się zgubiłem.
Ej, na ślepo mnie Hadesiak pocisnął, nie?
No kurde, no nie gadaj, tu, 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 tu jestem, tu.
Nie widzę cię.
No kurde, no ziom, tu jestem.
No to już, już, rybeczko moja, no.
A!
Chodź.
Tu nie widać przez kukurydzę.
Kupcu.
O nie, wpadłem w pułapkę obok ciebie.
Chyba że ja mam jakąś kamerę za
No bez jaj, po prostu. Co za pech.
Możesz się uwolnić, możesz się uwolnić. Pamiętaj.
Próbuję.
Zaraz cię uratujemy, chyba.
O, sam wpadłem w pułapkę.
Hadesiak też wpadł w pułapkę obok mnie.
Tak?
Ale zrzut,
<laughs> Swoją?
A bo ty tu jesteś!
no. Nie zauważyłeś?
O lol, ja cię nie... Ja też cię nie widziałem, stary!
Ale nie jest taki dobry.
Co? Ej, musicie nas uratować, ziomki.
Kill check, motherfucker. Nie!
Musimy? Ej, no błagam cię.
No musicie, bo obaj będziemy wisieć teraz.
Poczekaj, tylko silnik naprawimy. I już biegniemy do was.
Strasznie nas pozamiatał tutaj.
Pozamiatać to można w domu. Co najwyżej.
No, śmieci można.
No można, można, rzeczywiście.
Tak, tak jest, tak się dzieje w domach.
Czasami zamiatam w domu.
A, głupie.
Ja nie, po co?
Oni was chyba zostawią.
Ale tutaj to Hadesiak zamiótł. No nie. Dwa haki teraz są.
Jak ty, jak ty kampisz tam przy nich, to co ty myślisz?
No
Jak
Nie kampi, nie kampi.
właśnie.
kampie.
Musi nas dwóch
My nie, my ten, my nie podchodzimy,
Przecież widzimy cię, jak
powiesić, to wiesz.
kiedy ktoś kampi.
kampisz.
No. Kampić to możesz u siebie w domu, nie tutaj.
Bywajcie, ziomki.
Żebyś wiedział.
No przestań, nie mamy czasu.
U mnie jest w miarę spokój.
Są rzeczy, są rzeczy ważne i ważniejsze.
Bladii? Wiesz, co robimy?
Uciekamy.
Pa, pa, para, pa,
Pewnie.
To jest bardzo dobry pomysł.
parara, pa, parara, pa, parara. O nie, jednak, jednak mnie pilnował.
Przepraszam. Bladeuszu.
Troszeczkę.
Chciałbyś,
Ty,
O
No nie.
po...
Jezus Maria.
ale spadłeś i się
Chciałbyś pomacać diabełka?
A w
Maco, maco.
Uuu, macaj diabła.
sumie mogę się trochę pomacać.
<laughs> O, no i dziękuję bardzo.
Plaga, wisz sobie tam spokojnie.
Macu, macu.
No.
Ja sobie nigdzie się nie ruszam, spoko. Ja myślę, że tu sobie posiedzę, bo bardzo
Filu,
E, wiesz co?
wygodnie.
filu, filu.
E, tak,
Pararosie.
Taty!
tak kiedyś powiedział taki chiński znawca, Wishimito się
Paki.
Motherfucker! No nie!
nazywał, wiesz?
Co ty robisz?
Chodź tu.
Ło, złapał Admirosa.
Plaga, masz jakiś problem?
Ja mam struggle już.
A, złapał mnie! Złapał mnie!
Ej, no nie gadaj, że umarłeś.
Struggle, struggle,
Złapał mnie!
No masz farta.
struggle.
Dobra zamiana.
Dobra.
Admiro za dwóch? Hmm, opłacało się.
Ktoś mnie tutaj pomaca?
Baba.
Nie?
<laughs> Chyba, chyba nie za bardzo.
Sprawdzisz, czy mam wszystkie włosy na, na kokach?
Dobra, odpalcie ten jeden generator i uciekajcie.
Dzięki.
Uuu, jaka ładna pani,
Rozsta
To tylko jeden został.
pani z kokiem.
rozstawił pułapkę pode mną.
No proszę cię, ja z Admirosem naprawiliśmy, naprawiliśmy
Rozstawił pułapkę.
Wyłączymy tą pułapkę.
wszystkich. No. Nie, nie od nie dzisiaj, nie od dzisiaj
No jak tam moje koki?
Bardzo ładne.
tutaj mieszkamy na tym cmentarzu.
A, nowe gumki mi założyłeś?
No.
Może na koki?
No, no, no.
Um,
O, bo stary był już trochę
A ja
Uszczelki, uszczelki,
przetarty.
sobie wiszę.
uszczelki ci wymieniłem.
Chodźcie, idziemy po ziomka.
Ej, głupia sprawa, nie mogę znaleźć silnika.
A ja nie wiem, gdzie jest Pararos.
to nie?
Ja słyszałem, że jest niedaleko.
Eee, umieram sobie, umieram sobie.
Nie przejmuj się, kiedyś cię znajdziemy.
To tu umieraj.
Jego nie ma przy mnie. A nie, jest.
Nie gdzieżby w ogóle.
Wiesz, wiesz co, bo mam trzy silniki, nie?
Jest, dobra.
I muszę wszystkie trzy silniki pilnować.
Silniki?
Czy silniki? Ech,
O nie.
O Boże, myślałem, że ktoś wpadł w pułapkę, wiesz?
głuptasku. Ale nie...
A to nic bardziej mylnego.
Spacja, spacja,
No to będziesz słyszał, jak ktoś wpadnie w pułapkę.
No właśnie, jakby ktoś wpadł w pułapkę, to byście na pewno
spacja.
Tak, ale to po prostu Admiros takie...
usłyszeli.
Hm.
Ble, ble.
Nie, co ty.
Dobra, uratujcie tego Admirosa może.
Jak, jakie dźwięki wydaje pułapka?
Nie ma jak.
Blau.
Nie ma jak, no to powinniście wszyscy trzej tu przyjść i go odstraszyć ode mnie.
No i je, je, jednego poświęcić.
A.
Ta, od razu.
A!
Ja nie idę, pierdzielę.
Pomocy! Dupa! Dupa!
Dupa!
No nie, i zabrał mi punkty, co za zwierz.
Dupa!
A ty znowu biegniesz w chmurach.
No gdzie?
Pareros ma ku- tego.
Pararus z tyłu się pojawił, nie?
No.
On ma teleport.
No, dziwne.
Teleport w nogach.
E, You go with me, Plago?
O. O.
Bo ja ci nowe ku...
Ja tutaj, go, go.
Dupa!
Ja ci nowe gumki założyłem.
Ratujcie moją dupę!
Chodź.
Proszę! Uff, ale mało brakowało.
Ja założę Admirosowi nowe gumki. No stój.
Dobra.
O, ładnie.
Co jest?
Masz popękane okulary, wiesz? Ja ci je
Bladeuszu.
Tak?
zalepię taśmą.
<laughs>
Patrz, taśmu, taśmu.
Dupa! Dupa,
Szuru, szuru.
Na pewno to zadziała.
pomóżcie mi! Czy ktoś mi pomoże?
A, sorry.
Przepraszam.
Abracadabra!
Bladeuszu.
Uff.
Sorry, skaleczyłem cię
<coughs>
Pomocy,
od okularów.
Gdzie jest dupa?
dupcia!
Przepraszam, dupcia! Halo, dupcia!
Dupcia!
Dupciu, już
Dupcia!
Where are you?
cię gonię, ja będę ci widział. Bo ja jestem Coelho.
Ucieczka!
Pomocy!
Widzę cię.
Dupcia!
Widzę cię, dupciu.
Czy ktoś mi pomoże?
Wow, groźnie.
O nie, nie oślepiłem go, trafił mnie.
Oślepcie go! Swoją magiczną latarką!
Ta latarka
Trafił mnie.
<laughs>
oślepia po jakimś czasie dopiero.
No i trzeba prosto w głowę trafić też przede wszystkim. A nie gdzieś tam w torso. Tak jak ja.
<laughs> No.
Torso też
Ej, halo,
Ej, nie
może być.
dupo.
mogę rozbroić pułapki, ale bez sens.
Ej, dupa.
Dupa.
Dupa. Dawaj.
Dupa dup.
Ej, no przydałoby
Bo myślisz, że to jest dobre, myślisz,
Dup, dup,
się,
że to jest dobre
dupu.
gdybym...
miejsce?
Ej,
Dup,
Dup dup.
wąsaty, wąsaty Janusz tańcuje.
dup, dup, pa, pa, pa!
Mm.
Ej, to jest fajne.
Dup dup dup.
Wąsaty Janusz.
Pa, pa, pa.
A ty Janusz?
Pa, para, pa.
O, jak ja jestem ranny i bardzo yy, ranny.
Uwaga.
Ranny.
Ranin, ranny jesteś? To wstajesz rano.
O, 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 ranny.
Jesteś ranny ptaszek?
E,
Ranny.
<laughs> Ranny ptak.
p, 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 X D D D D D D D X D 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 X
Coś się stało.
A,
D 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 X D D D D A, ła, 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 ła.
Czy ktoś... Halo, halo, czemu nikt jeszcze silniku nie naprawił, się pytam?
A, bo wszyscy szukali ciebie.
X D D D D X D D D.
Byli zajęci.
Uciekaj od Pararus!
No, co ty robisz?
Spierdalam!
Czemu do mnie przyszedłeś?
Nie tu, to jest złe bieganie.
jednego z was.
No i chuj. Ciu, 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 ciu,
No i cześć.
Jednego z nas? Nie, po co?
ciu, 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 szu, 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 szu,
Czekaj, zgubiłem cię.
No nie biegnij wokół mojego silnika, go tu...
Nie zgubił cię.
No, dobra.
Wokół czego ty biegasz, Obusku?
szu, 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 kurwa!
O nie.
No kurwa, jak tam się odpalił.
O
Chyba ktoś się
Chodź tu.
nie.
zgubił. O Boże, kto to zrobił?
No ty!
Ja? Nie, chyba nie.
Nie, spokojnie, nie widział.
Na pewno.
Widziałem.
Nie widział, nie widział.
Ale on, on się wiesza teraz, to tam się nie będzie nami
Widziałem.
No właśnie, teraz miałem czas na takie
interesował, prawda?
Mówisz?
głupotki.
Sorry, diabeł.
Chodź.
Spoko, mordo.
Akrakadabra!
Chodź tu.
Dobra!
Stój!
To exit?
Przykro mi, diabełu! Nie jesteś nam potrzebny! Jak to się mówi, w życiu są jakieś priorytety, a ty
O, tak jak to się mówi?
To stój!
nim nie jesteś!
Jak, jak, to, jak to mówią w życiu znowu nowelon, czy jakoś tak,
Stój, bo się wymacam. Chodź tu.
Ło!
nie.
Ważne są tylko chwile.
W życiu znowu ci nie
Tak.
Admirosie!
wyszło.
Parararara, tak zwane. Pararararos.
Suwa się! O tak mój przełącznik, złodzieju!
No ja ci chciałem wyleczyć.
Diabeł zginął!
Żebyś szybciej
Co za
No
biegał.
głupiec!
zginąłem, bo to drugi raz już było, nie?
Ta. Poważnie? Trochę głupkowato, że zginąłeś.
<laughs> Głupiec jesteś po prostu.
Nie powinieneś zginąć.
<laughs> Przepraszam.
Admiros, a ty gdzie, łobuzku?
Ja walczę o życie.
Nic bardziej mylnego.
To walcz szybciej.
Walczę o życie.
<laughs> To walcz szybciej, łobuzku.
To jest bardzo waleczna walka.
Nie, co to miało być? Ale chamstwo.
Plaga
O nie.
Cześć, Admirosie.
będzie musieli zrobić akcję dywersyjną.
Ej, ty masz jakieś przyspieszone macanie, Plageuszu.
Dobra.
Teraz, szybko!
No chłopie. Jestem w ogóle dobry w macaniu, leczeniu i tak dalej.
Masz, masz magiczną latarkę?
Żadnych akcji dywersyjnych.
Ej, Pedo...
Teraz!
Łygu, łygu, łygu.
Łygu, łygu, łygu!
Oślepiajcie go, szybko! <laughs> Oślepiajcie go.
Próbowałem, ale się wywinął.
Dlaczego chcecie uratować pedofila?
A...
Długa historia.
Pedofila.
Długa historia.
Za chwilę...
Uważaj!
O nie!
A, leży. Na strzała poszedł od razu.
A!
Ta, co ty gadasz?
No.
A!
Umarł.
Bladeusz?
Poważnie?
A! Ej, on nie żyje! No nie
Trzeba uciec.
No nie żyje.
wierzę, co za głupotka.
Następny... Czemu na strzał od razu padłem?
Bo drugi raz już też
A,
Czekamy.
wisiałeś.
dupcia!
A, ale lipa.
Boże, oni wy macie otworzone to.
Plaga! Ratuj mi dupę!
Ej!
Dostałem od niego turbo! <laughs>
Ej!
Ej, powinniśmy
<laughs>
No nie.
dostać punkty za to, ale...
Ziu, ładnie.
Ale żeśmy rozwali, rozwalili system.
Bardzo ładnie.
No, tak to się
Daliśmy radę, nie?
Dwóch zabiłem.
załatwia właśnie.
Kurde.
O,
Ile tych pieniążków.
To jeszcze jedną rundę, nie?
No tak, no proszę,
dużo pieniążków, tyle,
Z tym mordercą.
litości.
czyli zero.
Oczywiście, że tak. Dobra, dawaj do lobby cofnij, Hadesiaku. To jeszcze raz zagrasz.
No.
Return to lobby.
Mhm.
No.
E, no ładnie było, naprawdę nieźle poszło.
Nie no, pro, pełna profeska, no.
Kurde.
Gdybyśmy
E,
No, szkoda, że...
szybciej, gdybyśmy szybciej ten ostatni naprawili, to było
To byśmy
W ogóle by
inaczej.
wszyscy uciekli.
było pro.
No.
Tak.
No, Hadesiaku, musisz się jeszcze wiele nauczyć w
Ja sobie dodam tutaj addony.
Wolę być, wolę być uciekającym, wiesz?
swoim życiu.
No,
No trudno,
Red.
większość.
musisz się jeszcze nauczyć. Jak nauczysz się być już zabójcą, to pomyślimy o twoim awansie.
Żebyś uciekał, no.
Pomyślimy o twoim awansie.
Zab- zabiłem dwóch już.
Co? Awans na uciekiniera, nie?
Jak się nauczysz być zabój... Tak, dokładnie.
Zabierzemy ci nóż i damy ci buty i będziesz spierdzielał.
<laughs>
<laughs>
Albo skończysz jak Pararos, że będzie ci się co chwilę skin zmieniał na zamordercę.
Dobra zamiana. <laughs>
No, no, no. Też
Ta, ta, ta,
Tak też
tak można.
zaczynamy teraz zabójczą grę o życie.
można.
Uuu.
Tak.
Zabójcza gra o
Zabójcza gra o życie?
Chcemy cię.
życie.
Super.
Tak. Dzisiaj, dzisiaj będzie bęk, jak to się mówi.
U. Tak?
Gra z masowymi samobójcami.
No nie, no co ty?
Samobójcami? Czemu samobójcami?
Ja nie mam zamiaru się tutaj samobójcić.
Masobójcami.
Nie, czekaj.
Plaga jest samobójcą.
Masobójcy.
Podobno kiedyś był. Zanim
Se, se, to jest...
Podobno kiedyś był, ale rzucił, nie?
E, Pararos jest sery, seryjnym samobójcą.
Był, ale rzucił to wszystko w pieron.
Po prostu.
I zaczęło się na cmentarzu, jak zwykle się zaczyna.
No.
Ehm, Okej.
Mogliby zmienić czasami mapę, co nie?
No, mogliby dodać jakieś.
No.
Chodźcie wszyscy za mną. Znam chyba tajne przejście.
A gdzie jesteście?
Tutaj.
Przemki.
Nic bardziej mylnego.
Tup, tup, tup.
Przemki, bo jestem sam, a wy jesteście wszyscy razem.
Widzicie, widzicie to coś przede mną? To jest to, na co wszyscy czekaliśmy. Chodźcie tędy.
Jest ciężko powiedzieć, Plagusie, bo wiesz. Jednak ktoś nas chce zajebać i stoi z nami na TeamSpeaku.
Chodź, patrz, patrzcie. <gasps> Okazało się, że tu niczego nie ma.
Ehm.
Eee,
O!
Błędny, błędny, błędny ten.
eee...
A zmieniłeś mordercę, czy dalej ten sam?
Nie wyjdziesz!
Dlaczego mnie
Wiesz co, nie
Hadesiaku?
blokujesz?
zmieniłem.
No nie
Aha.
Nie mam się chodzenia.
wierzę, że mnie blokują wszyscy.
No, fuck.
Dobra, okej.
<laughs>
Dobra, chodźcie tutaj przynajmniej. Chodźcie tędy.
Daj szybko, hopla.
Chłopaki, gdzie jesteście?
Chłopaki, też chcę wami się pobawić.
Aaaa, uciekajcie!
Uuu.
Dupa!
<laughs>
Ale nie w tą stronę, biegnij gdzie indziej.
Ej, ale w, tym, w tych jeżynach to, to można się zgubić w sekundę.
No, w jeżynach to się dobrze gubi
To nie?
No.
No.
zabójca.
Krzysztof Jerzyna z e, Krakowa.
He, widzisz? Jeżyny? Takie są.
Hmm.
A dużo tych jeżyn tutaj.
Ja was znajdę, moi, moi drodzy.
Ży, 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 ży.
Hadesiak chyba trochę za bardzo się tutaj ten...
Ży, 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 ży.
Ej.
Rozgościłeś.
Ży, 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 ży.
Chyba tak.
Nie, to ty się zgubiłeś w moim polu.
Co to za ży, ży, ży? Żaneta?
Żaneta. Ej, panie ranny, stój w miejscu, to ci wyleczę.
Czy żeli papą?
Proszę go nie leczyć.
A co my tu mamy?
Uj.
Panie ranny, ale dałeś czadu. Chodź tu. Myślisz, że to jest dobre miejsce? Ja myślę, że bardzo słabe.
Ży, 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 ży.
Grzebu, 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 grzebu w czeście.
Dobra, chociaż,
O!
Temu to nie działa.
chociaż pana rannego.
Dupa!
O!
Dupa! Nie, nie rób tego! Teraz zrób! Nie! Ale żeś mnie załatwił.
Spoko, on uciekł. O nie, wbiegłeś w niego.
Aaaa!
Tego, tego się nie spodziewałem. Powiem ci szczerze.
Ale żeś mnie ten oszukał,
Chodź, panie.
<laughs>
kurczę.
Chodź, Blady.
Dawaj, oślepiaj go! Jak za starych dobrych lat! <laughs>
Ja się odwrócę od tego.
Sabotuję haki, wszędzie są siusiaki.
To?
No.
Gdzie się nie, do, gdzie się nie dotknę, to psuje silnik.
A! Jak ja cierpię!
Czekaj, gdzieś tu byłeś.
A, już wyszedłem do szopy.
<laughs> Chyba, chyba u cie... Chyba u ciebie w domu był. <laughs> On teraz ci okrada dom właśnie w tej chwili, momencie.
Do szopy. Tak, domu kradnę.
Dobra, Plago, nie zajmujcie mnie, bo przecież on tutaj się kampi, co
Tu jesteś.
Na, na, na.
nie, to bez sensu.
Na, na, na.
Co to był Darude Sandstorm?
Na, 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 na.
Tak?
Na, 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 na.
Hadesiak, co to za kampienie przy haku?
Ja tutaj silniki
Jakie
Do widzenia stąd.
ustawiam, żeby one rytm Darudę grały.
kampienie. Ja tu gonię swoją ofiarę.
Tak.
No, goni swoją ofiarę, co nie? Ej, czy ktoś mi pomoże?
Nie.
No poważnie? Nie, no to było przecież głupie, jak nie wiem.
Chodź tu!
Nie w tą stronę rzucił tą paletę, nie?
Kurde.
Halo, halo, przepraszam, będę potrzebować
Nie złapał.
Chuj. To się nie dotknę, to psuje, ale gówno.
pomocy. Już potrzebuję. A, cierpię! Coś chce mi wbić się w gardło!
Dobra.
Dorwał nas.
A nie w dupę?
Chłopaki, musicie się ruszyć, pomagać trochę.
Dupa!
No pomagają.
Dupa!
No, właśnie nic nie robią.
Hadesiaku, dlaczego to
<clears throat>
Uciekłem!
zrobiłeś?
Fuck.
Teraz, teraz muzyczka, muzyczka na ten, na rescue. Ty, czekaj, oj, zjebałem, czekaj. Ty, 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 ty,
Chodźcie tutaj za mną. Kurde, Admiros jak zwykle. Zamiast
Jest zaraz
ty,
pójść za mną i
za mną.
ty, ty, ty.
mi pomóc, to idzie sobie w
Hmm,
Grzyb,
innym kierunku.
zobaczmy.
grzyb, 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 grzyb.
Ej, Admiros, czemu uciekłeś ode mnie?
Ło, no i dorwał mnie.
Bo znalazłem skrzynkę.
Chłopaki!
Ale mogłeś mi pomóc. Chodź mi tu po pomóż.
Chłopaki!
Co tam
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja
mój mały...
Chłopaki!
poszedłem po apteczkę. Gdzie jesteś? Chodź tutaj.
Mój mały przyjacielu?
Chłopaki, poświećcie po nim!
Tu jestem.
Chodź.
Weź mnie wylecz.
Świeć po nim!
Macu, macu, macu,
Zostaw go!
Latarki!
macu, macu.
He?
Macu, macu.
Ktoś coś mówił?
O nie, zawiesi mnie na haka.
Dzięki ci.
Easy.
Wiesz co, żałosny
O nie.
Eee,
Eee,
zrobił się.
E, to było
jak nie jeden, to drugi.
O!
wybitnie, wybitnie pro M L G, bo go uderzyłeś.
eee.
Czemu żaden silnik jeszcze jest nie naprawiony?
Wiem.
Co wy jesteście w u siebie w
Bo ja
A, bo
domu?
naprawiam każdy do połowy.
tu wisimy na hakach i tak dalej, nie?
Zaraz ja się zdaję.
O kurwa! A się odjebała troszeczkę. <laughs> Halo?
Ale chłopaki, trzeba diabeła uratować.
Ale diabeł żeś teraz załatwił?
Ja nie wiem, jak zniszczyć za bardzo to, więc to jest mój minus.
O, tu jest jeszcze jeden w środku.
Pacy.
No.
No ktoś na tym haku zginie.
Niech ktoś mnie ten, rescue. Jestem ledwo żywy.
Jeśli ledwo żywy, to uciekaj i schowaj się gdzieś.
Potrzebuję leczenia.
To jest dobry sposób.
Pierwszy
Potrzebuję leczenia.
Diabeuu, nie uwalniaj się go,
Mówię ci,
zniszczony.
bo ci nic nie da.
to taka jest prawda.
Pokopał wszystko, daj spokój. Świnia, nie morderca.
Ja no.
Co zrobił?
Skopał wszystko, daj spokój. Podchodzi tutaj, deska leży, on nim kopie.
Bo się kopię deski.
Agresywny jest.
Taki zły jestem.
Koncentracja.
Bardzo.
Koncentracja.
Serduszko puka w rytmie Hadesiak.
Czacza.
<laughs>
Dobra. Niestety muszę znaleźć jakąś apteczkę sobie.
Ja mam apteczkę pod ręką.
Weź mnie wylecz.
To mnie znajdź.
Serduszko puka.
Gdzie jesteś?
Szybko! Dupa!
Dupa, bierz go!
Okej.
Daleko jesteś?
Diabeuu, mam nadzieję, że biegniesz za mną, że mógł cię wyleczyć.
Mm.
Eee, za tobą biegnie ktoś z maczetą.
Pararos!
Gdzie jesteś?
Tutaj!
No właśnie, najgorsze jest to, że ja nie
Nie widzę cię.
Niedaleko tego co...
widziałem.
O, siema!
O, o, siema. Chodź.
Dawaj!
Chodź tutaj.
Uff, dobra.
Macu, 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 macu.
Zgubiłem go. Głupiec.
Macu, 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 macu.
<laughs> Myślał, że mnie dorwie.
Easy, spokojnie.
Jak już, jak już to
Macu,
Nic bardziej
kiedyś
macu, macu,
mylnego.
powiedziałem, Krzysztof Jerzyna...
macu. Macu, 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 macu. Dziękuję.
Krzysztof Jerzyna.
Proszę bardzo.
O!
Chodź, znajdziemy innych macaczy.
Ktoś moją pułapkę
Tak?
Nie.
ten.
Aaa!
Już ci pomagam.
Jezus Maria.
Chodź.
Admiros, możesz się tam nie wygłupiać, głupcze?
<laughs>
Ty jesteś u siebie w domu, czy co?
Admirosie!
Jurny Pararos.
Oj tam, przewróciłem się.
Tylko po cichu, po cichu.
Nie znajdzie nas.
A, no, no. Chyba że się potkniesz, nie?
Tak. Nie ma to jak kopniak z kolana, co nie?
A, bo wiesz, wyrwało mi się, nie?
Jury, pójdź mu kolanko?
<laughs>
Dawno się z mężem nie widziałam i musiałam kogoś kopnąć po prostu, także...
<laughs>
No
Dlatego, no, taki jest już Plageusz.
Musiałem tak.
Ej, ale w tych jeżynach to jest przejebane, ja to ci się nie dziwię, Hadesiak, tu się nie da nic znaleźć.
kurde, no.
Ja cię cztery razy obkrążyłem i ty żeś mnie nie widział.
No. Ej, widzę rannego w jeżynach.
No właśnie, ja też tak raz zrobiłem, że sobie klękłem i nie widział nas.
Stój, diabeł, stój!
Nie.
Diabeł, stój.
No bo serio ciężko tu jest zobaczyć.
Stoję.
No bo jesteś ślepy, dlatego.
Bujaka sza.
No kto widzi, można było sobie
Macaj! Mac, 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 mac,
Nie
kupić.
mac.
mogę cię zmacać, nie da się ciebie zmacać.
Nie da się ciebie zma... A.
Jak się nada?
O, już mogę.
Nie macajcie się tam.
Zza pleców cię musiałem macnąć, wiesz?
A.
Bęk.
Stójcie, stójcie.
Trafiony.
Nie stójcie, nie stójcie, kurwa! <laughs>
To, to zawsze na mnie.
Ło.
No aż, aż, a wiesz co, masz różową ten.
Spoko, staliśmy i było okej, nie?
Bo co? Bo jestem inny, to od razu będziesz mnie bił?
Mi się nic nie stało. Mi się nic nie stało, plan się powiódł.
No.
Buszujący w jeżynach, tak się będzie nazywał odcinek.
Tak.
Buszujący w jeżynach, Hadesiak?
No.
Muszurzyna.
Hadesiak taki jest.
Albo Hadesiak Jerzyna.
On buszuje właśnie
No i dupa.
Tak.
Chodź tu, Pararo.
w jeżynach.
No i dupa.
Krzysztof, Krzysztof Jerzyna.
Zawsze, zawsze ja, zawsze ja.
Z, z Hadesiaka.
No bo ty jesteś niebieski. No łatwiej cię zobaczyć.
Z Hadesiowa.
Ej, dobra, z Hadesiowa.
Dobra.
Dobra, bo się troszeczkę mało skupiamy
Ale miło, że pod hak podlazłeś.
Od razu pod hakiem.
na pewnej rzeczy, która jest bardzo istotna w tej grze.
No świetnie.
O nie.
Ała, nie bij mnie.
Będę.
Bardzo słabo. Bardzo słabo. W ogóle mamy tylko trzy reaktory traktory, ja
Tak się nie robi.
No.
nie wiem.
Tak się nie robi, Hadesiaku. Nie tego cię uczyłem.
Znaczy zrobiliśmy tylko dwa w sensie,
Przepraszam.
Mieliśmy dobić, dobić deala z tobą, a ty tak?
nie?
Nie, nie, nie chciałeś ich sprzedać.
Brawo, Hadesiak. <laughs>
To jest,
Ale to się...
Ale się ukryłem, Admiros, co nie?
sorry, myślałem, że już się skończy.
Się stało niefajnie.
No, to było dobre. Użyłeś mocy koncentracji i nie
No, ja taki już
Zgubiłem się.
odzywania się.
jestem. Cały ja.
Koncentrowany.
Cały Bladeusz właśnie.
Już cię uratował?
Ja jak się, ja
Uuu.
No
jak się ukryję,
No.
wiesz co, no bo to...
to...
to-
Halo chłopaki, gdzie jesteście?
W jeżynach.
Obmacaj mnie, obmacaj mnie. Pragnę tego.
Na co im?
<laughs> Ten diabeł to tylko w jeżynach siedzi, on tam się nie rusza.
Obmacaj mnie. <laughs>
Nie, to jest nie...
Raz się do... Raz wbił do jeżyn i został
Bladii, obmacaj mnie,
Stój!
tam na zawsze.
no co ty robisz?
Ranny, stój!
O Boże, jeju,
Macaj! O.
Mam cię!
tylko o macaniu myślisz, no.
<laughs> Znowu mnie zrobiłeś w jeżynach, Hadesiaku.
Macu, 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 macu.
O!
Macu, macu, macu.
Uuu, uuu. Ale zmacany.
No,
<laughs>
Chodźcie.
No, zmacany na całość.
rozumiem. Takie macanko to ja rozumiem.
Chodźcie. Ale wąsy to ma takie delikatne, nie? Delikatny wąsik taki, wiesz.
Kurwa!
Okulary pasują.
O.
To jest X D w chuj!
O nie.
Ja cię kręcę, się nie wyginasz.
Diabeł, jak cię...
Uuu.
A, trafił mnie! Trafił mnie!
Diabeł, jak cię powieszę,
Trafił mnie! Trafił mnie! Trafił mnie! Trafił mnie!
Ale jesteśmy dru drużynowi jesteśmy.
Trafił mnie!
Co, co wy tam robicie, diabełu?
Trafił mnie! Kurwa, spierdalam po jeżynach.
Diabeł, możesz się przestać wygłupić?
W berka się bawią.
No i chuj.
nie
Diabełu!
No i chuj.
odpuszczę ci.
Przestań się wygłupiać! Nie, nie
Będę
No i chuj.
tego cię uczyłem.
siedział przy tobie, póki nie umrzesz.
Dobra, jeszcze jedno.
Pa, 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 jeżyny, jeżyny, ny, jeżyny, jeżyny, ny.
Zrobiło się groźnie. Dobra, to robimy szybką akcję z tymi silnikami.
No tylko jeszcze jednego brakuje. Ale gdzie jest?
Gdzieś był, tutaj był.
Ja bym chyba powinien umrzeć już.
Eee, nie, pierwszy raz.
Tutaj nie.
A, jednak nie. To jest rzeczywiście drugi raz. Dobrze policzyłeś, Hadesiaku?
O nie. Umarł.
Hmm.
O kurde, tylko nie to. Nie, bez diabeła życie nie będzie takie same.
Gdzie jest ten kolejny silnik?
No.
Tego.
Diabeł, nie.
Jerzy, jeżyny straciły swojego ogrodnika. I co teraz?
No.
No nie, nie ma jeży, jeżynowca prawdziwego.
O, jest, jest, dobra, biegnę.
No. Jerzego nie ma.
Jerzy Jerzynowiec.
O!
W Kambodży.
O!
Dobra. Proponuję iść do dużego budynku.
Kurde, mogłem się nie ruszać w sumie.
Może pana Bladiego wezmę.
Daj
Użyj mocy,
Weź, weź!
spokój, mnie już kiedyś brałeś!
Admirosie! Mocy... <laughs> Co? Zabrzmiało to źle.
Gdzie ty jesteś, diabeł? Ty już nie żyjesz.
Ja już nie żyję.
Ziu.
Kurde.
Użyj mocy jeżyn, Admirosie. Pamiętaj o nich.
Moc Jerzyn! Krzysztof
Hmm.
Chowaj się w jeżynach, tam nikt cię nie zobaczy.
Jerzyna. Tak. Oj. Zmyliłem, zmyliłem się trochę.
Chyba że Plagusza.
Tutaj.
Aby na pewno nikt mnie tu nie zauważy?
Na bank.
Jerzyna party.
Trochę ci zgubiłem cię.
No i dobrze.
Panie ranny. Ruszę się.
Jezu, no halo, to się minęliście trochę.
No wiem, wiem, ja wiem gdzie on jest, bo go widzę z trzydziestu dwóch metrów, nie? Ale nie mogłem
No para...
Cicho, cicho, robię kupę.
tam wrócić.
Sram.
Aha, to, to, to zrozumiała sprawa
<laughs> Nie
Teraz to ja
rzeczywiście.
przeszkadzaj mi.
sram. Pam, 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 pam.
O, Pararos, to jest bardzo blisko
Teraz to ja sram.
Dobra, gdzie ty tu jesteś?
życia.
Jasne.
Gdzie ty tu jesteś? Panie Plaguszu.
Trudno powiedzieć.
No przecież wyszedłem stamtąd.
No idźcie tam się obmacać.
Ale gdzie poszedłeś?
No a gdzie się idzie w takich sytuacjach?
O, znalazłem bramę, wiecie?
Mówię, że widzisz mnie z trzydziestu metrów.
Tą ziemi.
Widziałem, ale już odszedłeś za daleko, już cię nie widzę.
To ty nie w tą stronę?
O, jest, widzę cię.
A to ty masz fajne ferki.
Widzisz mnie? Ja cię nie widzę.
Ru, widzę cię, widzę cię.
Chodź tu.
No bo on cię widzi przez ściany.
O, jesteś.
Tarara.
Dobra.
Tobie silnik naprawiam.
Masz, macu, macu.
Już ostatni.
Dobra, to naprawiaj szybko Admiros i spadamy stąd.
Tak,
Dobra.
Patrz,
Tak jak za starych
Admirosie?
jesteśmy pod dachem, nie napada nam na szyję.
dobrych lat.
Bardzo, bardzo dobry.
Pod dachem jesteś? O, faktycznie.
Tak. E, zmieńmy pokój, bo on całkiem niedaleko był.
Gdzie pan Admiros mi uciekł?
Tu, najciemniej pod latarnią.
No dokładnie.
<laughs> Że tak powiem.
<laughs>
Jakby co, to nie ma nas pod płaczącą wierzbą. Nie, nie przejmuj się tym. Ja tak często robię.
Aha, nie, spoko, spoko.
Pod latarnią nie kopie się jej kolegów w twarz.
Już bardziej delikatna koleżanko, bo tak, tak to mi loków nie ułożysz.
Ja nie jestem delikatnym człowiekiem. Jak ja już leczę, to porządnie leczę, żebyś był po prostu zdrowy.
Dobra, chodź.
Lag, lag,
Po prostu Bladii zrobił ci
Znam miejsce.
lag.
okłady z gówna, żeby ci się nic nie stało.
Żartowałem.
Kurde.
O, okłady z siekiery takie, wiesz.
Tam i diabeł umarł.
Bie.
To, to jest już, już plus.
Jesus. Dobra, wierzyny, szybko! Póki nie patrzy.
Bierzeny.
O, jaki ładny silnik znalazłem.
Marzony.
No nie?
No to był
Taki już
Najgorszy...
mój, to był mój.
prawie naprawiony.
Twój?
Tylko że on tam jest.
Jasny, jasny. Tłumacz tak to sobie. Wszyscy tak mówią, że to jest jego silnik.
Znala to, to, że znalazłeś silnik, nie znaczy, że jest twój od razu, panie Admirosie.
No właśnie.
Właśnie.
Każdy może sobie tutaj wziąć ty, ty, ten silnik. Silniki tak na, naprawdę należą do Hadesiaka.
Silnik, nie?
No. Są jego silniki.
Hadesiaka? Niemożliwe.
Podobno.
O!
To! Przykro mi, Admiros, jak to się mówi, nie jesteś nam
Admiros musi drzwi
O!
potrzebny.
<laughs> Jeżyny mi nie pomogły.
otworzyć.
Nie, no to jest, to jest jakieś chore. Ja...
Jerzy Jerzyna.
Póki nie, póki nie, nie naprawiam z kimś, to jest okej.
No.
<laughs> Bo ty słyszysz na taką...
A jak tylko zaczynam kooperować, to zaraz na haku wiszę.
Sorry, Pararo.
Widzisz, bo ty jesteś taki trochę Zosia
O nie.
Dobra, jebać to.
Samosia, nawet Andrzej Samosia bym powiedział.
O chuj.
Andrzej Samosia.
O chuj. O chuj! Nie! W ostatnim momencie! Ale głupota.
Ja już się muszę straglować.
Ale potęte.
O, to niedobrze.
Ale ten, ale problem.
No.
Mhm, mhm, mhm.
Jak to się mówi, mogłem uciekać, ale nie zrobiłem tego. Widzisz, jaki jestem dobry Hadesiak?
Ej, czemu naprawiasz silnik sobie na przykład?
A ja to do punkty wbijam, wiesz.
Hadesiak jestem
Mogłeś
No to może byś mnie
najłatwiej...
sobie
Ej, może,
uratował.
Admirosa uratować.
może po co po chuj ty silniki naprawiasz, głupcu?
Patrz. Patrz, patrz. Pyk! czterysta osiemdziesiąt sześć punktów.
Których i tak nie
No i super,
No i brawo, no i
dostaniesz.
gratulacje, gratulacje, Plago.
brawo.
To było bardzo
Dziękuję.
Nie no, to, to było strategiczne bardzo.
strategiczne.
To było
Dziękuję.
Super.
strategiczne.
Nie ma problemu.
Zwłaszcza, że tu się nie zdobyła punktów.
Jak się nie zdobywa?
No właśnie.
Zdobywa się, będę lepszy od ciebie.
Pararos, Pararos nie żyje.
Nie
Ja
O nie, no
żyję.
też nie żyję.
musiałeś teraz zginąć? No po prostu, no nie.
No musiałem, trzeba było nie zdobywać tych punktów głupich.
No trzeba było się
Ne.
No po
Ratować.
zająć swoimi kumplami.
prostu, no nie.
A ty punkty zdobywasz zamiast ratować.
To nie?
Wiesz, to są rzeczy ważne i ważniejsze, nie?
No.
Już otworzyłeś tego.
Żałosne, że tak powiem. Żałosne, Plago.
No jak to się stało w ogóle? Tak szybko, nie?
No.
No, także e, wszyscy zginęli, niestety, tak jak okazało się, że jestem najlepszy w survivalu.
No.
Cała reszta to po prostu martwe,
Jasne, jasne.
<laughs>
<laughs> martwe zwłoki.
Najlepszy jesteś niekoleżeński.
No.
No właśnie, jesteś po prostu chamem.
No.
Kom kompletnie.
<laughs> No
No. Także
Ale w sumie, no,
i tym
tak jest.
jeśli ktoś by próbował ci wbić maczetę w plecy, to też bym raczej nie był zbyt koleżeński.
akcentem... No. I tym akcentem kończymy dzisiejszą przygodę z de, e, dzisiejszym odcinkiem.
No.
Elo, elo!
Jo!
Elo, elo.
<laughs> Siema.